Cześć wszystkim! E, jako że już od jakiegoś czasu nie ma żadnego większego materiału na moim kanale, uznałem, że chcę zaniechać tej posuszy i chciałem zrobić po prostu jakiś inny, luźniejszy materiał. E, I robię coś, co zarzekałem się, że nie będę robił, e, mianowicie haul komiksowy. E, mówię, zarzekałem, ponieważ e, nigdy jakoś nie było tak, że kupowałem naraz bardzo dużo komiksów. E, raczej bywało tak, że jeden, dwa na miesiąc, więcej, więcej pożyczałem, natomiast e, ostatnim razem Atom Comics zrobił naprawdę świetną promocję e, i e, dzięki temu no, się kupiłem. E, mam tutaj bardzo dużo fajnych komiksów e, i e, kupiłem je no, praktycznie za bezcen ceny, e, ceny okładkowej. E, dlatego też uznałem, że e, e, zrobię, zrobię coś takiego. No oczywiście cały czas aktywny jestem. Możecie wejść na mojego TikToka czy w zakładkę Shorts, gdzie co piątek wrzucam shorta. E, no ale mimo wszystko brakowało mi, żeby zrobić jakiegoś, żeby zrobić jakiś większy materiał. E, mogę od siebie powiedzieć, że dwa albo nawet trzy materiały komiksowe, e, takie dłuższe materiały komiksowe e, się właśnie piszą. Między innymi na temat komiksów, które tutaj zobaczycie. Dobrze, najpierw może zaczniemy od tego, czego nie spodziewałem się, że będę w ogóle tutaj pokazywał, ponieważ jest to kolekcja Hachette, Bohaterowie i Złoczyńcy. Dosłownie na chwilę przed tym, jak włączyłem kamerę, odebrałem tę paczkę. Nie jest to nic specjalnego, ale uznałem, że, że pokażę. Tutaj akurat mamy Rycerzy Gotham, podobno dobry komiks, ale jeszcze go nie przeczytam, ponieważ wymaga on znajomości No Man's Land, a Ziemia Niczyja teraz jest wydawana przez Egmont, więc jak już dorwę się do całości, to wtedy to przeczytam. Natomiast to, co chciałem tutaj pokazać, to jest raczej czynnik, który sprawi, że no, najpewniej nie będę przedłużał tej kolekcji, ponieważ ona będzie przedłużona do stu dwudziestu. Ja raczej zostanę do tych stu. Um, otóż e, bardzo dobry komiks, Wielki Skok Seliny, e, właśnie Catwoman Eda Brubakera i Darwina Cooka, absolutnie jednego z lepszych scenarzystów komiksowych i najpewniej najlepszego rysownika, e, więc e, warto się tym zainteresować, ale absolutnie nie w tym wydaniu, e, ponieważ e, to już mówił o tym Sylwek. I nawet jak otworzyłem, to sobie go specjalnie przekartkowałem. Okazuje się, że Hachette, aby mm, Zaoszczędzić trochę na papierze, wrzuca cztery plansze komiksowe na jedną stronę. E, już nie muszę mówić, że to są plansze Darwina Cooka i warto by było e, bliżej się im przyjrzeć, a nie patrzeć w takie malutkie kwadraciki. E, Zresztą bardzo nieczytelne kwadraciki, więc absolutnie w, jak zastanawiałem się jeszcze kilka miesięcy temu i byłem raczej za tym, żeby przedłużyć, tak teraz po czymś takim najpewniej do setnego numeru będę ją prenumerował, a dalej już nie. Żeby nie było, to też nie jest jednorazowo. Aktualnie wyszło jeszcze, wyszedł jeszcze Green Lantern Odrodzenie i tam jest dokładnie taka sama sytuacja, więc Hachette chyba, no chyba teraz to będzie na porządku dziennym. No i też te komiksy wzrastają cały czas cenowo i uważam, że nie jest to już na ten moment tego warte. Zresztą coraz więcej tych komiksów wsadzam po prostu na półkę bez czytania, bo już wcześniej je znałem. Nawet mówię, można mieć te komiksy też w znacznie ładniejszych wydaniach. Dobrze, to co e, kolejne. Najpierw zaczniemy od zeszytówek. E, to akurat nie było w żadnej promocji, to były preordery. E, Absolute Batman w dwóch sztukach. E, nie muszę mówić chyba czemu. Komiks się totalnie już wyprzedał, nie da się go kupić w tym konkretnie wydaniu, w tej okładce, więc e, uznałem, że kupię dwie, e, bo przewidywałem właśnie, że tak będzie. E, świetny komiks, e, początek inicjatywy Absolute od D C, czyli takie uniwersum Marvela, e, uniwersum Ultimate, e, które jest w Marvelu, tylko że w wersji D C. E, tutaj mamy Batmana, który nie jest w pełni osierocony, nie jest bogaty, Alfred jest złoczyńcą, zupełnie nowe podejście do postaci Mrocznego Rycerza i Batman nie przebiera się za Batmana, bo jest straumatyzowany, tylko z trochę innych, innych potrzeb. Świetna rzecz. Czekam jeszcze na przesyłkę listopadową, w której będę miał Absolute Wonder Woman i Absolute Superman. Tam już kupi- kupiłem akurat po sztuce. I cóż, na pewno o Absolutach jeszcze materiał się pojawi, jak już będą wszystkie trzy. Czy będę kupował cały Absolute? Absolutnie nie. Hehe. Tylko właśnie najpewniej tego Batmana. Zobaczę, jak te dwie, dwie kolejne serie. Um, no ale tak, jak mamy mieć jeszcze Martian Manhuntera, mamy mieć e, Flasha, Green Lanterna, chętnie bym to wszystko chciał mieć, ale e, no to wszystko też kosztuje. Raczej będę czekał normalnie na trady.
Kolejne dwie serie, które zbieram, czyli Ultimates oraz Ultimate Spider-Man. Ultimates numer... O, do góry nogami. Ultimates numer piąty, w którym pojawia się po raz pierwszy Hawkeye z tego świata, który jest zupełnie inny. To nie jest ani Clint Barton, ani Kate Bishop, jest to zupełnie inna postać. Podoba mi się właśnie to nowe uniwersum Ultimate, bo nie jest to tak jak w starym, że wyciągałem jakieś ważniejsze historie i przerabiałem je na ramy właśnie tamtego uniwersum, bo tak było w Spider-Manie, praktycznie wszystkie te ważniejsze historie były przerobione na uniwersum Ultimate. Tym razem tak nie jest, zupełnie inne podejście do postaci, niektórych postaci wcale nie ma. Nie wiem, mamy tutaj na przykład She-Hulk, która nie jest Jennifer Walters, tylko jest zupełnie inną She-Hulk. Tak samo będziemy mieli teraz Wolverina, który zostaje w tym uniwersum Winter Soldierem. Bardzo mocno jaram się na Ultimate Wolverine. No i tutaj na przykład mamy komiks, w którym Ben Parker oraz J. Jonah Jameson prowadzą śledztwo. Przez cały ten zeszyt nie ma ani kadru ze Spider-Manem. Też, i też jest to, uważam, fajne. Gdzie właśnie postanowiłem napisać artykuł na łamach gazety, którą razem prowadzą. Już nie muszę mówić, że żyje tutaj Ben Parker i jest on w znajomościach z J. Jonah Jamesonem tak naprawdę. To też jest ciekawa rzecz. No i gratisy, które dostałem, no to halloweenowa edycja zeszytu Age of Resistance Kylo Ren. Już to czytałem, jak to wychodziło, więc fajnie jest też to mieć w wersji papierowej. No a także Atom też dodaje takie tak zwane D C Connect, czyli to są katalogi komiksów, które przez kolejne kilka miesięcy D C będzie wydawało. Też bardzo fajna rzecz, jeśli chcecie być na bieżąco zarówno z zeszytowymi wydaniami, jak i wydaniami zbiorczymi, to jak najbardziej jest to przydatny taki poradnik. Dobra, przejdźmy już do wydań zbiorczych, bo <laughs> tego trochę tutaj jest. Atom zrobił jesienną wyprzedaż, minus sześćdziesiąt pięć procent na wybrane komiksy. Kupiłbym więcej, bardzo chętnie. Powiem, powiem więcej. Dwa jeszcze idą, bo za taką cenę uznałem, że grzech byłoby nie wziąć, więc w listopadzie będą jeszcze, jeszcze kolejne, tylko już nie, nie, tak, nie tak sporo. To wszystko była jedna paczka, w, były pudła w pudłach, tak ogólnie, i trudno mi było to w ogóle nieść, całe szczęście jechałem autem, więc nie musiałem sobie psuć dzięki temu pleców. Ale na pewno to, co kupiłem, to jest nocterra.
Tom drugi i trzeci. Pierwszy już mam i nawet niedawno czytałem. Uznałem, że one były dostępne po dwie dychy od sztuki, więc uznałem, że je wezmę. W szczególności, że jest to już seria zakończona. Seria Snydera, seria też Tony'ego S. Daniela. No, widzę też chyba Manapul tutaj coś robił i, i Sharp, więc no jak najbardziej ja polecam. Bardzo dobra seria science fiction. Trudno mi jest cokolwiek o niej tak naprawdę powiedzieć, by nie spoilerować. No ale cóż, zainteresujcie się nią bez wątpienia. W szczególności, że niedługo Netflix ma robić serial. Z tego co wiem, wykupił prawa do Nocterry. Więc też warto byłoby się zainteresować tą serią, zanim obejrzymy serial, prawda? Okej, co mamy dalej? Coś, co absolutnie musiałem mieć i jak zobaczyłem, że Atom ma to na promocji, no to yy, nie wiem, czy było moim priorytetem, ale na pewno jednym z. E, mianowicie seria What's the Furthest Place From Here, czyli e, seria od e, Matthew Rosenberga oraz Tylera Bossa. No trzech rąk niestety nie mam. E, pierwszy tam w ogóle, patrzcie, jaki jest gruby. Drugi już jest cieńszy, ale pierwszy to jest grubas. E, czytałem to już wcześniej, z dwa lata temu, e, więc uznałem, że chcę to mieć i wszystkie trzy tomy były na promocji, więc wszystkie trzy wziąłem. E, w tej serii um, mamy świat postapokaliptyczny. To jest coming of age przede wszystkim, ponieważ główni bohaterowie to są, to są po prostu dzieciaki. E, nie ma tutaj absolutnie żadnych dorosłych. Um, I przez to mm, są prowadzone takie wojny gangów, można powiedzieć. W pewnym momencie podczas jednej potyczki jedno z tych dzieci zostaje zaginione, przez co cała reszta tej, tej rodziny, tej familii postanawia iść w pogoń za, za tą zgubą. Dużo jest to bardzo fajnych rzeczy, bardzo takich creepicznych nawet bym wręcz powiedział, ale Matthew Rosenberg miał przede wszystkim pomysł na to. Świetnie on w ogóle łączy aspekt muzyczny, ponieważ ten komiks w ogóle dostawał soundtrack. Były winyle, które były limitowane jeden do sklepu z komiksami i były dodawane do poszczególnych wariantów. Więc no tak, ten komiks też ma soundtrack.
Jest tutaj dużo takich wręcz lorowych rzeczy i osobiście uważam, że prędzej czy później ten komiks na pewno dostanie jakąś adaptację, tak czy inaczej. Pierwszy tom sobie przeczytałem ponownie ostatnio. Po raz pierwszy przeczytałem drugi tom. Drugi tom już aż tak mi nie podsiadł, ale jestem pewien, że trzeci będzie, będzie świetny. Bardzo polecam What's the Furthest Place from Here. Ten komiks jest po prostu, jak pomyślę, on jest zaplanowany w każdym wręcz aspekcie, nawet w aspekcie liternictwa, co też się dosyć rzadko zdarza, ale tutaj nawet font, który liternik wykorzystuje, ma swoje dodatkowe znaczenie. Przechodzimy teraz do twardych okładek. Otóż trochę tego jest. Między innymi komiks, do którego się zbierałem od siedmiu lat, czyli Justice. Sprawiedliwość Jima Krugera oraz Alexa Rossa. To jest w ogóle komiks, który był u nas już wydany trzy razy. Raz był przez Muchę i jak zobaczyłem to wydanie Muchy, to wielkie, grube, okazałe wydanie, ja od razu chciałem to przeczytać. Zresztą Alex Ross, uwielbiam Alexa Rossa. No ale w, siedem lat temu nie było mnie na, na coś takiego stać. Potem była kolekcja D C, to od Eaglemossu, której nie zbierałem. Potem z kolei Egmont wydał w tym wielkim, ogromnym wydaniu D C Limited. I nawet rozważałem ostatnio, by sobie tego wydania nie zakupić. No ale Atom wygrał, ponieważ to wydanie od Egmontu kosztuje z jakieś trzy stówy i to też po promocjach. To kupiłem za siedemdziesiąt. A też nie jest brzydkie. Jest to deluxe. Bardzo ładny deluxe z przepięknym grzbietem. Oraz z całą masą dodatków. I teraz tak, czy warto było tak długo czekać na ten komiks, aż siedem lat na lekturę? No powiem szczerze, że tak sobie, w sensie nie jest to zły komiks, ale spodziewałem się czegoś lepszego. Powiem, powiem szczerze, że może moje oczekiwania wzrosły po Kingdom Come, które było fenomenalne i które też siedem lat temu czytałem. No ale to nie jest Kingdom Come niestety. To jest, to jest po prostu bardzo fajna, koherentna historia, w której to złoczyńcy przejmują świat. Dużo ciekawych rzeczy dzieje się z bohaterami, ale nie jest to, myślę, też nic takiego bardzo kluczowego, co by zmieniło wasz całkowity pogląd na poszczególne postaci. Przynajmniej no, ja tak nie miałem. E, dobrze, idąc dalej.
Przechodzimy do omnibusów. E, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek kupię trzy omnibusy naraz. Okej, aż mnie ręce bolą, jak to podnoszę. E, Flash Geoffa Johnsa, pierwszy omnibus, pierwszy omnibus z Wallym Westem. E, był też Flash Marka Wade'a. Na początku, jak miałem wybór pomiędzy e, Wade'em a Johnsem, gdzie Johnsa uwielbiam, no to wziąłem Johnsa, e, ale teraz domówiłem Wade'a i za parę dni powinno to przyjść. E, w każdym bądź razie e, Flash Geoffa Johnsa. E, ta, ten komiks jest w ogóle o Wallym Westie. To nie jest o Barrym Allenie jeszcze. Jak pewnie wiecie doskonale, w ramach Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach Barry Allen zginął. Zginął. I potem na lata Wally West został Flashem, na długie lata wręcz. I najpierw Mark Waid go pisał, a potem przejął tę serię Johns. Z tym, że Johns w pewnym momencie postanowił wprowadzić również z powrotem Barry'ego Allena, więc trzeci omnibus praktycznie tej serii, no to w większości będzie skupiony już na Barrym Allenie. Nie czytałem tego jeszcze, ale przymierzam się do tego, żeby w końcu to zrobić. Możliwe, że nawet jeszcze dzisiaj, dzisiaj go zacznę. Czytałem te ostatnie zeszyty właśnie Flashpoint, Road to Flashpoint, Dastardly Death of the Rogues, tego typu. Tego jeszcze nie czytałem, więc mam okazję, żeby w końcu się zapoznać z tą wręcz już legendarną serią od Geoffa Johnsa. Geoffa Johnsa to, co jeszcze muszę mieć i to, co na pewno jeszcze sobie kiedyś kupię, no to te wszystkie trzy wielkie e, knygi e, Green Lanterna. E, to też jest coś, co mi się wręcz marzy. Okej, komiks, który w zasadzie skończyłem wczoraj, czyli też Geoff Johns. Aquaman. E, powiem tak, to jest w ogóle moje pierwsze podejście do Aquamana. E, kiedy zaczynałem czytać komiksy dziesięć lat temu, e, natrafiłem na pierwszy story arc, e, czyli The Trench. E, I dosyć mi się spodobał. Wtedy się zastanawiałem, co tym ludziom chodzi w ogóle z tym Aquamanem. Potem się dowiedziałem, że Geoff Johns znacznie zmienił postać Aquamana i zrobił z Aquamana fajnego superbohatera. Żeby nie było, też poprzednie komiksy o Aquamanie są dobre, na przykład to od Petera Davida. W każdym bądź razie ten komiks był, bardzo mi się podobał.
Z tym, że jedyne co czytałem, no to właśnie wtedy Trench, Diadę i um, Tron Atlantydy chyba już nie. E, I teraz jak zobaczyłem, że jest możliwość kupna takiego omnibusa, kupiłem go za jakąś stówę, więc też taki komiks za stówę, no to, to sobie go w całości przeczytałem właśnie e, przez ostatnie dwa dni. I faktycznie jest to naprawdę bardzo fajna, dobra, koherentna seria o Aquamanie. E, powiem więcej, e, ten komiks widać wprost, że zainspirował film. Zresztą no Johns też był scenarzystą filmu, więc nic dziwnego. E, ale nie wiem, projekty postaci, e, setting, e, wygląd Atlantydy, wszystko to, czy nawet samo Amnesty Bay, tak? Wszystko to jest wzięte wprost z tego komiksu, więc um, myślę, że Aquaman Geoffa Johnsa to jest takie najlepszy, to, to jest taki po prostu najlepszy materiał źródłowy e, do właśnie filmu. Też jeszcze tego nie czytałem z kolei. Ojej, ale to ciężkie. Miles Morales Spider-Man od Saladina Ahmeda. E, mam już pierwsze dwa omnibusy, teraz mam ten, więc mam już wszystkie. E, pierwsze dwa były od Briana Michaela Bendisa. Pierwszy był fajny, e, jeszcze w ramach tego świata tysiąc sześćset dziesięć, w ramach świata Ultimate. E, bardzo mi się podobał. Drugi już mniej. Uważam, że Bendis miał, e, bo Bendis dalej też pisał tę serię, nie miał aż tak pomysłu na to, jak poprowadzić tego Milesa w sześćset szesnaście. No ale w pewnym momencie Bendis, że tak powiem, oddał swoje dziecko wydawnictwu i wydawnictwo przekazało to Saladinowi Ahmedowi. Słyszałem, że ta seria jest fajna, ale mówię, jeszcze jej nie czytałem. Pewnie w jakoś w listopadzie po, po to sięgnę. E, Bardzo mocno jaram się, bo wiem mniej więcej, co tam się dzieje. Tutaj w ogóle też są tie-iny do tej serii o Peterze, Globalna Sieć, którą też teraz nadrabiam i trochę przy niej cierpię. Ale mówię, na Milesa się jaram, bo uwielbiam tę, tę postać i no możliwe, że właśnie tutaj mi się spodoba. W ogóle no, on ma ile tych zeszytów? czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, siedem, osiem. Okej, dobra, już więcej, więcej nie liczę. No ma z pięćdziesiąt zeszytów tutaj, więc to jest naprawdę sporo.
No i coś, co chciałem mieć generalnie w kolekcji. Przeczytałem to całkiem niedawno, bo wypożyczyłem z biblioteki i myślałem, że kupię sobie D C Deluxe'a, ale zobaczyłem, że jest wydanie Absolute na promocji na Atomie, więc się targnąłem na to wydanie Absolute. O, widzicie to? Mój pierwszy w ogóle Absolute w życiu, czyli Absolute Multiversity. Ehm, ale dobra, czym jest Multiversity? Jest to w ogóle event Granta Morrisona, który e, był e, skupiony na kilku e, światach w multiwersum D C. E, kilku alternatywnych światach, które też się między sobą e, przeplatały. E, bardzo zawiły event. E, każdy zeszyt jest w ogóle o czym innym. E, ale one jednak jakoś się w tą całość, e, e, jakoś w tę całość się e, łączą. Przede wszystkim Grant Morrison tutaj wprowadził również tak zwaną mapę multiversum, gdzie mamy taką ogromną mapę, e, gdzie możemy zobaczyć, jak to multiversum faktycznie e, wygląda. E, też bardzo fajna rzecz, e, co akurat e, uważam, że jeśli chcecie mieć jakiś taki większy poradnik po multiversum, no to ten komiks e, definitywnie. Niekoniecznie w wydaniu Absolute. E, Myślę, że jak e, się targniecie nawet na to wydanie Deluxe, to też będzie ok. E, Ale e, mimo wszystko piękne wydanie Absolute Multiversity, coś, co musiałem mieć i coś, co w końcu, w końcu mam. To na tyle. Widzicie sami, ile tutaj tych komiksów jest. Eee, To jest tylko miesiąc. Ciekaw jestem, co będzie w listopadzie. Chociaż no nie spodziewam się, że Atom znowu zrobi promocję na minus sześćdziesiąt procent. Chociaż jakby zrobili, bym się nie obraził. A dużo fajnych komiksów i dużo lektury przede mną, chociaż już i tak połowę z tego przeczytałem. No i cóż, jeśli e, chcecie, żebym na przykład coś więcej powiedział o poszczególnych komiksach, e, to piszcie w komentarzach, bo możliwe, że postanowię właśnie coś na ten temat zrobić. Jak mówię, na pewno będzie o Absolutach, o Ultimate może, chociaż czekam, jak się zakończy rok, żeby trochę to podsumować. E, myślę, że What's the Furthest Place From Here, uwielbiam tę serię, więc na pewno coś na, na jej temat powiem. E, no a tak to się zobaczy e, tak naprawdę, bo no tak jak mówię, e, jest tutaj dużo fajnych komiksów i myślę, że można na ich temat e, dosyć sporo powiedzieć. Okej, okay, to by było na tyle. E, więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym materiale.
I wbijajcie również zarówno na kartę Shorts, jak i na TikToka, gdzie regularnie pojawiają się również kolejne materiały.